W ciągu następnych kilku minut dowiesz się o czterech krokach, które doprowadzą cię do zrobienia pierwszego osiem A. Dowiesz się, co jest rzeczywiście najważniejsze, żeby móc dostać się do tego poziomu w jak najkrótszym czasie. Każdy krok, o którym powiem, jest kluczowy, więc oglądaj cały film uważnie. Jeszcze tak bardzo krótko. Jeżeli nie wiesz, kim jestem, mam na imię Konrad i aktualnie współpracuję z wieloma wspinaczami, początkującymi, a także zawodnikami, którym pomagam w planowaniu treningu. Przejdźmy teraz do pierwszego i bardzo ważnego kroku na Twojej drodze do zrobienia osiem A. Wspinaj się dużo. Brzmi to trochę jak nudna rada, ale już rozwijam. Chodzi tutaj o to, żeby zbudować dobrą bazę ruchu. Czym więcej ruchów poznasz, tym lepiej będziesz się wspinać i łatwiej Ci będzie zrobić to osiem A. Bo od razu będziesz wiedzieć, jak się ustawiać. Twoje ciało będzie wiedzieć, jak generować siłę w pewnych pozycjach, czyli będzie bardziej skoordynowane. Nawet bardzo zaawansowani wspinacze cały czas mają ten krok z tyłu głowy, bo wiedzą, że technika i budowanie odpowiedniej bazy ruchów jest cały czas priorytetem. Możesz mieć silne palce, ale co z tego, jak ciało nie umie na przykład generować siły w podchwycie, odciągu czy dziurze. Możesz to poprawić dużą ilością trudnego boulderingu. Tak samo możesz mieć wytrzymałość, ale co ona ci da, jak na przykład wypadną ci nogi dwa razy? No nic. Oglądnij Mistrzostwa Świata we wspinaniu. Zazwyczaj wygrywa ten, który się najlepiej wspina, a nie najsilniejszy. I zobaczysz to często, że jeden zawodnik ustawia się dużo lepiej, a drugi może ma siłę, nawet i o wiele więcej, ale przegrywa, bo idzie strasznie siłowo. I weź to pod uwagę, że to są ludzie, którzy wspinają się całe życie. Dlatego budowanie takiej bazy powinno być cały czas twoim priorytetem. Drugi krok – znalezienie słabości. W pewnym momencie, jak chcesz progresować, nie możesz chodzić po prostu na ściankę, tu trochę pobalderować, zrobić kilka dróg, a może kampus, może kilka pompek, czy na sekcję, gdzie wszyscy robią to samo. Musisz się skupić nad swoimi słabościami. Wtedy wejdziesz na poziom osiem A dużo, dużo szybciej. I to zazwyczaj rzecz, która ludzi najbardziej ogranicza. Właśnie brak skupienia. Najlepszym sposobem jest wybrać dwie główne słabości. Czasem może to być jedna i skupić się nad tym przez na przykład trzy miesiące. Inaczej próbujemy robić wszystko i tak naprawdę nic nie progresuje. Natomiast przeznaczając na przykład większą część czasu na trening siły palców, możesz wzmocnić palce na przykład o dwadzieścia procent i to pozwoli Ci od razu przeskoczyć kilka stopni do góry. A osoby, które będą tu robić trochę obwodów, trochę liny, a za tydzień jeszcze co innego, mogą być na tym poziomie niestety nawet całe życie i twierdzić, że jest to wina ich genetyki, a często tak nie jest. Trzeci krok – stworzenie planu. Jak już wiesz, co jest Twoim ograniczeniem, to czas to uporządkować. Wybierz konkretne metody treningowe, ćwiczenia i trzymaj się ich przez cztery tygodnie. Po tym czasie już musisz trochę coś pozmieniać. Na przykład na początku planu zacznij od robienia dużej ilości balderów, a potem zrób baldery na Twoim limicie, jak już jesteś blisko sezonu. Albo zacznij na początku od dłuższych zwisów i przejdź na krótsze. Różnorodność w treningu jest ważna, żeby ciało cały czas musiało się adaptować. Ale są jeszcze dwie bardzo ważne rzeczy. Progresja i tygodnie odpoczynkowe. Jeżeli chcesz wzmocnić się, to musisz z tygodnia na tydzień w pewien sposób progresować. Na przykład dodać pół kilograma na zwisach na chwytotablicy, to pomoże cały czas stymulować układ nerwowy do dalszej adaptacji. Jeżeli robisz wytrzymałość, możesz zrobić na przykład drogę więcej lub zwiększyć intensywność. Ale teraz, jak cały czas dodajesz intensywność czy objętość, to twoje ciało już może nie dawać rady. I tutaj wchodzi właśnie tydzień deload, czyli czas, w którym dajesz ciału odpocząć. W tym tygodniu chcesz zmniejszyć objętość o pięćdziesiąt procent i możesz też lekko zejść z intensywnością.
Zazwyczaj robimy taki tydzień po około trzech tygodniach ciężkiego treningu. I naprawdę jest to ważne. To właśnie w tym tygodniu poczujesz największy progres. Ostatni krok, konsekwencja. Jak już wybierzesz drogę, to musisz ją robić. To, co pokonuje dużo osób, to zniechęcenie po pierwszych wyjazdach. Musisz wiedzieć, że pierwsze wstawki w drogę będą trudne, ale sekret do zrobienia drogi to nieodpuszczenie. Zobaczysz, że z każdego wyjazdu na wyjazd jest dużo lepiej, a nagle wstawisz się w drogę i magicznie przejdziesz przez pierwszą, drugą, trzecią wpinkę i nagle będziesz przy stanowisku. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film był pomocny. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o treningu, odbierz naszego darmowego e-booka. Link znajdziesz w opisie.